Halo?
Lewy?
Selektor Urban.
Słyszałem, że kończysz karierę.
Nie kończę.
To ja tą opaskę to dam Zielińskiemu, dobra?
Ale ja nie kończę kariery. Ja mam kontuzję.
Kontuzję? Waginy?
Co?
Pytam się, czy masz kontuzję waginy?
Nie, mięsień w udzie.
No to rozumiem, że przyjeżdżasz.
Jeszcze nie wiem.
Słuchaj, ile ty masz lat?
37.
No to zostało ci może 4-5 lat.
Grania?
Życia.
Aha.
Jak nie przyjeżdżasz, to twoją saskę oddam komuś z ekstraklasy.
Co?
Albo gorzej.
Może być gorzej?
Oddam ją Puchaczowi.
Jezus, a co on teraz w ogóle robi?
Podobno robi na dwa etaty.
Gdzie?
Halo, głośniki, pomoc klienta. W czym mogę pomóc? A próbował pan włączyć i wyłączyć głośnik? U mnie to działa. Niestety nie wiem, proszę pana, czemu głośnik śpiewa po niemiecku. Proszę spróbować go sobie wsadzić w dupę. No, u mnie to działa.
Straszne, ja nie chcę tak skończyć.
No, więc pakuj manaty, zdrowy synie, trzeba się zgadać odnośnie tej smaty na ramię i bez marudzenia.